Na zakończenie lata tradycyjnie Miejski Ośrodek Kultury w Gnieźnie zaprasza na Święto Latawca i Pieczonego Ziemniaka. Kolejną edycję tego wydarzenia zaplanowano na sobotę trzydziestego września o godzinie piętnastej na Placu Świętego Wojciecha.
To już taka impreza, która odbywa się co roku. Ja myślę, że nie, nie tylko mieszkańcy Gniezna dotrą, ponieważ zapraszamy trzydziestego września na Plac Świętego Wojciecha wszystkich mieszkańców Wielkopolski. Kończy się lato, jak co roku chcemy świętować poprzez konsumpcję pieczonego ziemniaka, ale przede wszystkim też konkurs związany z latawcem. O godzinie czternastej zaczynamy, do, przez całą godzinę będziemy przyjmować zgłoszenia do konkursu związanego z latawcem. Będzie również konkurs związany z dronami, ale tutaj odsyłam do regulaminu, aby Państwo dokładnie się zapoznali, ponieważ nie ma tam kategorii wiekowych, są latawce proste, latawce skrzynkowe, ale są też ocena. No jest ocena jurorów i tutaj jest ona taka dosyć interesująca, warto się z nią zapoznać, zanim tego latawca wykonamy. Oczywiście tylko własnoręcznie wykonane latawce mogą brać udział w konkursie. Wszystkie inne, które też będzie można tam zakupić, które też pięknie będą na Placu Świętego Wojciecha latały, mogą brać w tym udział poza konkursem. Także serdecznie zachęcamy, <clears throat> wykonujcie własne latawce i bądźcie z nami. No w ten sposób, myślę, pożegnamy lato, a potem już zaprosimy na udział w klubach, sekcjach w siedemdziesiątym sezonie w M O K u.
W ramach wydarzenia o godzinie dwudziestej odbędzie się pokaz kina plenerowego. Na Placu Świętego Wojciecha wyświetlony zostanie film Małe Szczęścia. Wstęp na wszystkie wydarzenia jest wolny.